Witajcie, z tej strony OdkrywcaAdik, to jest właśnie kolejny materiał ze serii War Thunder i tym razem rozegrałem bitwę na dwanaście kropka siedem za pomocą szwedzkiego drzewka. Jest to oczywiście materiał w Plutonie, czyli dzisiaj ze mną jest Nitka, który będzie rozgrywał bitwy pancerne za pomocą Amerykanów, a ja będę rozgrywał właśnie za pomocą szwedzkiego drzewka. Tak więc pierwszy pojazd, jaki tutaj widzicie, jest to rodzina Stridsvagenów sto dwadzieścia dwa na dwanaście kropka siedem, czyli wersja plus, wersja dowódcy i wersja podstawowa. Tak więc tak to się prezentuje. Wszystkie czołgi podstawowe na dwanaście kropka siedem, e, pelotka, czyli I T O dziewięćdziesiąt M na dwanaście kropka zero, śmigłowiec H K P dwa i jeszcze samolot odrzutowy S K sześćdziesiąt B. Więc tak to się prezentuje. No i co, rozpoczniemy pierwszą batalię w tym odcinku. Ja tutaj mam dwie karty odpalone, czyli piętnaście procent do expa i piętnaście procent do monet. Oczywiście od razu powiem wam tak, że wersja plus, którą tutaj posiadam, ona jest bardzo dobrym pojazdem, ale nigdy nie grałem tym pojazdem, więc nawet nie mam zestawu naprawczego, ani gaśnicy, ani termowizji i jeszcze tak dużo tutaj wymieniać. Tak więc pojazd jest kompletnie podstawowy, dosłownie nic tutaj nie ma. Więc tak to się prezentuje. Więc no, ciekawie będę, ciekawie będzie. Mam nadzieję, że nie zginę za pierwszym razem. Mam nadzieję, że ja cokolwiek zrobię za pomocą tego czołgu. A jak to wyjdzie, to się okaże. Tak więc rozpoczynam pierwszą batalię za pomocą właśnie tego grubasa. No, niby D M dwadzieścia trzy ma jakąś tam penetrację, ale to nie jest aż tak skuteczny pocisk na te tiery. No ale coś tam przebiję. To na pewno. Jest pierwszy czołg, ale chyba go nie złapię, tylko mi się schowa. To był czołg, ale już go nie widzę. Coś mnie walnęło, ale odbiłem. Może jeszcze trochę bardziej zmienię pozycję? Na przykład tutaj bym podjechał. O, mamy pierwsze zniszczenie, T dziewięćdziesiąt. Czołg na blisko.
Aha, nie przebiło. Cholera jasna. Wow. Ale asysta, dobra. Dwie asysty. Czyli jakiś tam wynik mam. Niestety punkt B jest wciąż zajęty. Chyba tak na to patrzeć. A, K pięćdziesiąt. To gorzej. B M P. Zostało zniszczone. I dostałem od lewej. Chyba używałem podwójne użycie na ten pojazd. Tak więc jedziemy do przodu. Dobra, to jedziemy. Znowu. O! Dostał. Samolot. No i prawie... Dobra, to będzie szybka wygrana, jak widać. Bardzo szybka wygrana. Nitka złapał Alisa. Wow! No, fajnie. Bardzo fajnie. Tak więc bierzemy już normalnego Stridswagena.
Znaczy no, normalnego Stridswagena mam tutaj na myśli po prostu lepiej zbadanego. Lepiej zbadany czołg. A więc tak to wygląda. No ale chociaż wygrana, tak? To się liczy. O! A co się stało? A, górka jakaś mnie złapała. Ciekawe. Węgierski Leopard. No cóż. W ogóle były niemieckie pojazdy po przeciwnej stronie, a jedynie co ja widziałem w kontakcie wzrokowym to tylko rosyjskie pojazdy i nic więcej. No coś się trzyma. Tylko pytanie co? A, samolot jest niestety. No może nitka go wyeliminuje. Może. Zobaczymy. No i dobra, wygrana. Raczej nie zbadałem zestawu naprawczego do mojego Stridswagena. Dokładnie. No ale dobra, rozpoczynamy kolejną baterię. I miejmy nadzieję, że też to będzie wygrana. Ojajaj. Oj. Wiecie co? Nie użyję tego Stridswagena wersja plus, bo to jest duża mapa. Ja tutaj potrzebuję dalmierza laserowego. Sorry, ale nie. E, w takim razie ja używam tą wersję. I powiedzmy, że będę kampił na daleko. No. Jakoś tak to zrobię.
Anmäla!
C M trzydzieści cztery. I tak zapakowałem więcej amunicji, bo jak będę kampił na daleko, no to większa ilość amunicji mi się przyda. Tam w ogóle coś jest. Asysta. No dobra, no to mamy asystę. A jakbym lekko zmienił pozycję i spróbował wjechać na punkt B. Czy mi się uda, to się okaże. O, z prawej. A nawet coś tam jest. Chyba nie masz zamka. Ale jeszcze jest tam czołg u góry. Dobrze, że mi trafił gąsienicę. Bo ja niestety mam dość dużo amunicji na sobie. Przygotowałem się na kampienie. A teraz robię walkę na bliski kontakt. I chyba zaraz mi czołg tędy wyjedzie. Jak patrzę na mapę. O, asysta za jednego. To nawet fajnie. O, shit. Dobra, dostał amunicję i się zapalił ładnie.
Oczywiście on ma spajki. Na to muszę uważać. Dobra, wjechałem na punkt. Mam nadzieję, że go przejmę. Bez żadnych problemów. M trzy A jeden. Ja nie będę się pytał, co on tutaj robi, ale... Wow. Dobra, ja zaraz się naprawię. O, dostałem w tyłek. Wiecie co? Użyję tego Stridswagena i od razu pojadę na punkt B. Tak to zrobię. O, za Puma dostałem asystę, więc fajnie. Nie wiem, może zniszczyli tego T dziewięćdziesiąt, chociaż nie zauważyłem. Albo on dalej gdzieś się trzyma. A nawet coś wjechał na punkt. O, nieważne. <laughs> Dobra, mamy zniszczenie. M czterdzieści dwa Duster. Jeszcze bardziej zabawnie. Okej, nitka wyeliminowana. No, czyli jednak był T dziewięćdziesiąt, tylko został wyeliminowany. Tak więc raczej powinno być czysto. Raczej. Nie! Mamy coś na punkcie. Nie, tutaj nic nie widzę. Najgorsze jest to, stracę lufę, koniec. A oni są we dwóch tutaj.
Chowaj się, chowaj się, bo to jest Type dziesięć. Chyba. Nie, to co to jest? Nie, to jest Type dziesięć. No i dobra, mamy ich. Strefa przejęta. To ja zmieniam pozycję. No tam jest pelotka, ale... Nieważne. Jest Leclerc no gdzieś na lewo. W ogóle mamy jakieś pelotki? Tak, nawet mamy bardzo dużo. Eee. Dobra, wiecie co, ja użyję i to, bo to nie są takie pelotki, jak myślałem. Ja nawet nie będę się pytać, co oni tutaj robią, ale... Wiem. Okej, to była rakieta. Czy ja na ciebie będę miał tutaj przestrzał, gostku? Jakby mój pojazd by chciał podjechać na tą górkę, a nie brak mocy silnika. Wow. To ja uwielbiam kołowce.
To ja podjadę? Albo wyjadę w ogóle? Bo tak trochę... żarty to są. O! Ja sobie podziękuję. Jak ktoś próbuje mnie zesnajpić. Dobra, ja jakiś tam czołg niby oznaczyłem. Co to? To jest sojusznik? A, sojusznika chyba widziałem, dobra. Nie wiem, kto strzela normalny właśnie w T osiemdziesiąt na daleko. I zaraz M sto sześćdziesiąt trzy też dostanie bałwana. No. Tak więc... fajnie. Oj, nic nie widzę przez ten tym. W ogóle ciekawe, że nic już nie ma w powietrzu. Nie licząc naszych.
Eteenpäin! Selvä! Liikutaan eteenpäin!
Co tu mnie podskaku... Wieża. Ach, uwielbiam tą grę momentami. Kurczę, może jednak samolot się zespi jakiś cokolwiek. Albo czołg lekki, żeby mógł walnąć z rakiety. Bo na razie to tak trochę słabo gro, nie żeby że coś. Bardzo słabo. O!
To była rakieta, ale zobaczymy zaraz, co jest faktycznie. No, A H sześćdziesiąt cztery. No, tylko tego trafiłem. Więc asysta. Okej, to są rakiety. W ogóle co to jest za pelotka? A, Aras. No dobra. W S trzy osiem. I coś wjechało na punkt. A spróbuję przejechać na drugą stronę. Może przeżyję. Zobaczymy. A co wjechało w ogóle na punkt? dwa pięć, okej.
T kahdeksankymmentä, kello kolme, etäisyys viisisataa.
Dobra. Nie trafił. Znowu we mnie strzelił. Aha, to było tylko rakieta. Okej, zniszczony, bo cały czas skup- był skupiony tylko na mnie. Eee, nie mam jak wyjechać. Albo mam, ale nie mam gdzie się ukryć. A może?
Käyttökoneisto on hajonnut.
Ha! Ja żyję. Nie! Cholerne. Problemy terenowe. Wow, czterdzieści osiem sekund naprawy. Dobra, to czekam, aż się naprawię. Ja spróbuję później wjechać na punkt B. Mam nadzieję, że mi się uda. Ale najpierw to ja muszę się naprawić.
Olemme valmiita!
Najgorsze jest to, że już nie mam gaśnicy.
Rengas vaihdettu!
No bo koło już jest. I mogę jechać.
Keskitornin kääntömekanismi on korjattu! Selvä! Liikutaan eteenpäin!
O!
Käyttökoneisto on hajonnut!
Co ja?
Vaihteisto vaurioitunut!
Wow. Człowiek na, na chwilkę się naprawił i dwa S trzy osiem. Dobra, Stridswagen. Czy ja zdążę wjechać na punkt? W miarę szybko. Może zdążę na styk. Może. A! Żeby tylko nie dostał silnik. Wow, ale nam szybko punkty spadają. Masakra. Jest zbyt fajnie. Wow. Eee, no nic. No przegrana, no co poradzić.
O, ponowne użycie. Dobrze, w takim razie ja w tym momencie kończę ten materiał. Mam nadzieję, że ten odcinek wam się spodobał. Jeśli tak, to zostawcie tutaj łapkę w górę oraz komentarz. A jeśli dzisiaj spodobał ten kanał, to zostaw tutaj suba oraz dzwoneczek. Także trzymajcie się i, i do następnego. Także do zobaczenia. Cześć.